Download kropka net kropka p l.
Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ustawić automatyczne minimalizowanie Skype do paska zadań. W domyślnych ustawieniach, w momencie kiedy zamkniemy okno Skype, zostanie on zminimalizowany do zasobnika systemowego, gdzie program jest cały czas aktywny. Jeżeli jednak chcielibyśmy, aby klikając czerwony krzyżyk zamykający okno, sprawić, żeby Skype był minimalizowany do paska zadań, można to zrobić w prosty sposób. Wystarczy, że uruchomimy program, następnie w głównym oknie przejdziemy do zakładki Narzędzia, tam wybierzemy opcję, a w nowym oknie opcji pozycję z menu o nazwie Zaawansowana. Teraz klikamy opcję o nazwie Pozostaw Skype'a w pasku zadań, gdy jest zalogowany, a następnie przycisk Zapisz. Jak widzicie, teraz po zamknięciu okna Skype'a jest on cały czas dostępny z poziomu paska zadań.
Odwiedzajcie naszą stronę, zwłaszcza dział news i artykuły. Znajdziecie tam sporo ciekawych porad i tematów. No i subskrybujcie nasz kanał. Dzięki i do zobaczenia.